Słomka wraz z publicznością. Sąd postanowił w trybie artykułu 373 Kodeksu Postępowania Karnego w związku z artykułem 458 Kodeksu Postępowania Karnego nie uwzględnić odwołania pokrzywdzonego Adama Słomki od zarządzenia przewodniczącego składu w trybie artykułu 357 paragraf 1 a contrario KPK w związku z artykułem 458 KPK nie zezwolić przedstawicielom telewizji dokonywania za pomocą aparatury utrwaleń obrazu i dźwięku z przebiegu niniejszego posiedzenia, albowiem nie przemawia za tym uzasadniony interes społeczny, a dokonywanie tych czynności może utrudnić prowadzenie posiedzenia, a kwestią bezprzedmiotową jest prywatny interes pokrzywdzonego, domagającego się wystąpień publicznych transmitowanych przez telewizję. Pouczono o niezaskarżalności postanowienia i tak jak mówiłam, proszę o wyniesienie urządzeń. Oczywiście panowie w charakterze publiczności mogą brać udział w posiedzeniu, ale urządzenia proszę o wyniesienie poza salę rozpraw.